Witajcie. dwa tysiące dwudziesty piąty był w społeczności hucznie zapowiadany jako dwudziestolecie zemsty Sithów. Co za tym idzie, powstało sporo materiałów, które przewidywały, jakie zestawy, jakie zestawy z tej okazji otrzymamy. Niestety zdaje się, że LEGO ma inny pomysł na przyszły rok. Fani pewnie by chcieli otrzymać na przykład U T osiem z Galactic Marines
Jeszcze jak?
albo pościgu Obi-Wana i Grievousa.
Jeszcze jak?
Na ten moment na to się nie zapowiada, ale przecież otrzymamy dwa zestawy, które pozwolą nam odwzorować rozkaz sześćdziesiąty szósty i śmierć Plo Koona, prawda? Otóż nie, ponieważ Starfighter Plo Koona okazuje się być mikrofighterem.
No i nie podobasz mi się.
Ale LEGO jeszcze może tego dokonać, ponieważ sam myśliwiec A R C sto siedemdziesiąt może być również mikrofighterem, tak? To by było prawdziwe zagranie w stylu LEGO. Niektórzy z Was mogą sobie zadać pytanie, dlaczego LEGO nie robi tego, czego fani chcą? W dzisiejszym materiale postaram się rozłożyć to zagadnienie na czynniki pierwsze. Wy pamiętajcie proszę o łapeczce w górę, dzwoneczku, napiszcie w komentarzu pod spodem GOAT. Zapraszam do mojego sklepu na Bricklinku i przechodzimy do materiału. Chwilę myślałem nad tym zagadnieniem i uważam, że trzeba poruszyć kilka kwestii. Nie wiem jak wy, ale ja w ostatnim roku miałem poczucie, że army building i zbieranie klonów aż tak mnie już nie kręci. W pewnym momencie stwierdziłem, że w sumie jakoś nie zależy mi na tym, żeby LEGO wypuszczało kolejne battle packi czy zestawy, w których występują klony. Dlaczego tak się dzieje? Zapytałem sam siebie, ponieważ wcześniej na każdy, na każdą informację o nadchodzących zestawach z-, ze klonami skakałem z radości. Otóż uważam, że dzieje się tak, e, dlatego, że w pewnym momencie zostałem nasycony. Moja chęć budowania, zbierania klonów została zaspokojona, ponieważ w przeciągu ostatnich dwóch lat otrzymaliśmy aż trzy battle packi z, z różnymi klonami, natomiast te zestawy wyszły już po, po zestawie z, z klonami z pięćset pierwszego Legionu, tego wielkiego battle packa, który wyszedł po kilku latach przerwy między poprzednimi battle packami. Z jakiegoś powodu LEGO totalnie zapomniało, że ludzie kochają battle packi na parę lat. I w momencie, w którym zobaczyli, jaki sukces osiągnął ten zestaw, który wcale nie jest genialny, ma swoje wady. Przede wszystkim w porównaniu do tego, co otrzymaliśmy w tym roku, wartość tego zestawu naprawdę spadła, ponieważ w podobnej cenie nie otrzymywaliśmy trzech Super Battle Droidów, a same konstrukcje, no powiedzmy, że brakowało im trochę do perfekcji. Więc wydali te trzy Battle Packi i Można powiedzieć, ja już nie potrzebowałem więcej. Ale to było do czasu, ponieważ w pewnym momencie stwierdziłem, kurczę, jednak jakiś zestaw z klonami by się przydał, nie? Na przyszły rok, a w leakach, które są na przyszły rok, tak naprawdę otrzymujemy tylko Arka sto siedemdziesiąt, co tworzy problem. W tym roku nie otrzymaliśmy takiej konstrukcji jak A T T E z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z Codim. A nie przeczę, że taka większa konstrukcja z klonami naprawdę by siadła. Ale LEGO doskonale o tym wie, że ludzie marzą wręcz o tym U T A T, które tak za każdym razem jest podnoszone, żeby oni, żeby oni w końcu wydali ten zestaw. A mimo to LEGO ciągle ignoruje te rzeczy, jednocześnie remakując ciągle stare zestawy. Czyli ludzie chcieli tego Arka sto siedemdziesiąt, więc po jakichś dziesięciu latach w końcu to zrobili, ale ile ten fan musiał się naczekać, ile on musiał błagać wręcz to LEGO, żeby, żeby to zrobiło i to będzie sukces sprzedażowy, stuprocentowy, większy niż kiedy by wyszedł po pięciu latach ten remake. Jednakże LEGO o tym doskonale wie, bo już kiedyś wydali ten zestaw i oni doskonale wiedzą, że jeżeli coś się sprzedało dziesięć lat temu, to ulepszona wersja tego sprzeda się również dzisiaj, ale oni żerują na naszym głodzie. W przyszłym roku nie, dost- nie otrzymamy żadnego Battle Packa z klonami. I daję sobie o to rękę uciąć, że LEGO w najbliższy rok, dwa, trzy będzie głód klonów. Tylko znowu będzie żerowało na tym, żeby ludzie naprawdę marzyli o tych klonach i wtedy ich wydadzą. Na tym to polega. Ja mimo tego, że w pewnym momencie byłem nasycony, już, już nie jestem, chętnie bym zobaczył jakiś, jakiś zestaw z klonami, ale na to się nie zapowiada. Wspominałem we wstępniaku o dwudziestoleciu Zemsty Sithów. Jak myślicie, ile na końcu dostaniemy tych zestawów? Jeden? Dwa? Moim zdaniem to jest okropne niewykorzystanie okazji. Wydaje mi się, że poruszałem już w zapowiedziach tą kwestię i ja, będąc szczerym, nie do końca rozumiem, czemu tak jest. Przecież to jest dodatkowy smaczek. Tak jak dwudziestopięciolecie Lego Star Wars. To jest dodatkowy smaczek. Dadzą jakieś figurki, zarobią na tym kasę. Czemu nie mogą zrobić jakichś zestawów, które są specjalnie pod Zemstę Sithów? Myślałem nad tym trochę i nie do końca to rozumiem. Naprawdę, to jest niewykorzystywanie okazji. Przecież oni mogliby co roku jakieś takie rocznicowe do filmów yy, zestawy, którzy, które ludzie chcą wydawać, jednak tego nie robią. I naprawdę ciężko i sobie w jakiś to stopniu wytłumaczyć, przecież to jest marketing, czysty marketing. Może po prostu LEGO chce być nieprzewidywalne. By ludzie sobie nie myśleli, że ej, jak jest jakaś rocznica Zemsty Sithów, to na pewno dostaniecie Grievousa albo U T A T albo cokolwiek z tego filmu, bo takie rzeczy zawsze wpływają na cenę figurek na Bricklinku. W ich interesie jest to, żeby Oni mieli absolutnie wolną rękę odnośnie tego, co wydają, by to nie wpływało na ceny już istniejących figurek, które przynoszą im kupę siana na Bricklinku. I przez to, że LEGO posiada w swojej spółce Bricklink, możliwe, że na tym właśnie cierpimy. Ale wracając do prowodyra właściwie nagrania tego materiału, czyli nieszczęsnego mikrofightera z Plo Koonem. Otóż fajnie, że otrzymujemy tego Plo Koona. On prawdopodobnie będzie w bardzo fajnej cenie do wyrwania. Tylko czy są jakieś większe emocje w tym? Ponieważ kiełkuje w mojej głowie taka myśl, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok zapowiada się naprawdę fatalnie. I słuchałem różne opinie na temat tych zestawów, że tak naprawdę jeden, dwa, trzy max takie interesujące są. No i wymieniany również był Starfighter Plo Koona, który okazuje się microfighterem. I ja się po prostu zastanawiam dlaczego. Dlaczego nie wykorzystują tego potencjału? Przecież jeden zestaw by napędzał sprzedaż drugiego. Jednocześnie musimy pamiętać, że fani to, to nie jest większość odbiorców klocków LEGO, ponieważ większością odbiorców klocków LEGO są młodzi fani, ale jednocześnie ludzie dorośli, którzy nie bardzo się nawet interesują LEGO, ale oni mają pieniądze i oni są w stanie sobie pozwolić na drogie zestawy i właśnie dlatego powstają takie serie jak hełmy, midi scale. To są dla ludzi, którzy interesują się na przykład Star Warsami, a niekoniecznie LEGO, ale LEGO to jest świetna rzecz, którą można sobie położyć na półkę. I musimy się pogodzić z tym, że nie do końca w interesie tej firmy jest, żeby fani byli jak najbardziej zadowoleni, tylko ogół ma być najbardziej zadowolony, bo to im przynosi prawdziwą kasę. Z tych zapowiedzi naprawdę można wywnioskować, że grupą najważniejszą dla LEGO Star Wars w tym momencie są ludzie dorośli. Mają pieniądze, żeby sobie pozwolić na każdy zestaw na przykład serii midi scale, hełmiki czy dioramy. Pamiętajcie, na końcu ta firma ma przynosić zyski i widocznie taki zwrot jest konieczny, ale na ten moment naprawdę jestem rozczarowany i mam nadzieję, że przyszłe zapowiedzi okażą się lepsze, a te, co już są, okażą się nie do końca prawdą. Dzięki bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że się podobało. Dajcie łapeczkę w górę, komentarz tak jak wspominałem, dzwoneczek. Jeszcze jakby ktoś miał jakiekolwiek wątpliwości, mam wielki szacunek do Karola Wojtyły. Po prostu uważam, że trochę uśmiechu nigdy nie zaszkodzi. Trzymajcie się w zdrowiu i pozdro.